Cześć farmerzy. Odwiedzamy kolejne gospodarstwo biorące udział w konkursie Innowacyjny Farmer 2023 w kategorii produkcja zwierzęca. Gospodarstwo pana Tomasza Rasińskiego wyspecjalizowane jest w produkcji bydła opasowego. Hodowca stawia duży nacisk na wysoki poziom dobrostanu zwierząt, produkcję niskoemisyjną, zrównoważoną, ale także ekonomikę. To musi jednak się wszystko spiąć finansowo. Zapraszamy na krótką wycieczkę po obiekcie.
Ogólnie w gospodarstwach hodowlanych opasowych jest dużym problem jakby z zapotrzebowaniem dobrej genetyki, dobrych cieląt. Na rynku polskim 20% bydła czysto rasowego ogólnie znajduje się w kraju, reszta to jest krzyżówki i głównie to jest HF. Głównym tutaj jak to wykorzystać, co zrobić z tymi HF-ami, jak je wykorzystać, bo praktycznie Polska słynie z produkcji bydła mlecznego i większość cieląt jest z pochodzenia od bydła mlecznego HF-y. Mój autorski pomysł jakby było zrobienie z tych cieląt dobrego produktu premium, jest zrobienie jakby wolca, odpowiednia jakby technologia produkcji i chowu tych opasów, odpowiednie żywienie. Tutaj też jakby ma duży wpływ i ekonomika produkcji. Zwierzęta są karmione też jakby produktami ubocznymi, wywarami i wytłukami z jabłek. To też jakby wpływa na ekonomikę produkcji i koszty produkcji opasa. Skrócenie cyklu produkcyjnego o 4 miesiące to ma też bardzo duży wpływ na ekonomikę produkcji żywca wołowego. Innowacyjność w gospodarstwie, tu jakby profesjonalny odchów cieląt, też testujemy różne oprogramowanie, różne monitoringi, kolczyki przyżyciowe cieląt, które nam ułatwiają jakby produkcję, pokazują status zdrowotny cieląt, czy jest cielę zdrowe, czy chore, czy ma jakieś tam objawy, różnymi jakby metodami.
Gospodarstwo pana Tomasza Rasińskiego jest przykładem tego, że chów bydła opasowego można również prowadzić w sposób nowoczesny, innowacyjny i przyjazny zwierzętom.
Podejmowane tu działania zmierzają do tego, aby produkcja żywca wołowego była zrównoważona, niskoemisyjna, ale również opłacalna. Zakupywane cielęta korzystają z nowoczesnej stacji odpajania, która znacznie ogranicza nakłady pracy i jest jednocześnie bogatym źródłem informacji o żywieniu cieląt. Kluczem do zapewnienia opłacalności w gospodarstwie pana Tomasza jest wykorzystanie produktów ubocznych przemysłu rolno-spożywczego, które stanowią doskonałe uzupełnienie wysokiej jakości pasz objętościowych produkowanych w gospodarstwie i wpływają jednocześnie na obniżenie kosztów żywienia bydła. Hodowca dąży do tego, aby zapewnić zwierzętom jak najwyższy poziom dobrostanu. Dlatego całe stado utrzymywane jest w systemie wolnostanowiskowym i ma również zapewniony dostęp do wybiegów na świeżym powietrzu. Na opłacalność prowadzonej produkcji duży wpływ mają działania zmierzające do maksymalnego skrócenia okresu utrzymywania zwierząt w stadzie, jak również wykorzystanie do opasu cieląt ras mlecznych, które są tańsze w zakupie od cieląt ras mięsnych. Uzyskiwane z rasy holsztyno-fryzyjskiej wolce przy odpowiednio poprowadzonym opasie stanowią źródło wysokiej jakości kulinarnej wołowiny, charakteryzujące się marmurkowatością mięsa i wyjątkowymi walorami smakowymi. Na tym kończymy naszą krótką wycieczkę po gospodarstwie. Zapraszamy do śledzenia innych gospodarstw biorących udział w konkursie. Wyniki już niedługo, bo w połowie listopada przy okazji naszej konferencji Narodowe Wyzwania w Rolnictwie. Zapraszamy, do zobaczenia.